Ktoś już na gokach generalnie jeździł?
Tak, Wszędzie.
Tak? Gdzie?
Daj drugą, żeby nie było przypadek.
Ja wam przydzielę numerki od jeden do dziewięciu, a następnie podzielimy się na trzy podgrupy, tak? Ruszy trójka, dwa sygnały, ruszy kolejna trójka i na kolejny sygnał ruszy trzecia ekipa.
Ciach. Akcja.
Ale bajeczka teraz.
Naprawdę. Szacunek.
Jak? Ja nie mam cieszynki, nie?
Ja też. Co? Bierzesz piłę i do, do połowy.
Nie pamiętasz tego, co z Joelem było?
Tak.
Bramka na szesnastce. Dwaj obrońcy, bramkarz, zagrywa piłkę, będziemy wyprowadzać piłkę w tamtym kierunku, za czerwoną linią będą skrzydłowi nasi, ustawieni neutralni.
Pośladka pięta.
Dzięki życzliwości tutaj właścicieli ośrodka mogliśmy wprowadzić też pewne korekty, jeśli chodzi o tutaj dodatkowe wyposażenie. Nasz związek spisał się na medal, umożliwił nam tutaj dokładnie to, co żeśmy sobie zaplanowali, czyli myślę o tych dodatkowych rzeczach, które są bardzo, bardzo funkcjonalne. Wszystko się przydaje, tutaj estetyka też jest bardzo ważna w pracy i ta estetyka jest, ale przede wszystkim jest funkcjonalność. Możemy o każdej porze trenować to, co chcemy, co sobie założyliśmy. Mamy ku temu fantastyczne warunki i chcemy do maksimum wykorzystać ten czas w oparciu o to, co tutaj zastaliśmy, bo jadąc już do Włoch, tam praktycznie czekają nas tylko same mecze i, i tutaj rozruchy między meczami, o żadnej poważnej pracy być nie może, dlatego też tutaj robimy wszystko, żeby ten czas maksymalnie wykorzystać.
Okej, panowie, krok zostawmy, zostawmy. Przodem. Tyłem.
Daj siebie wszystko, Paweł. O! Zamknął usta hejterom. Daba.
Pierwsze dni były zaplanowane, że będą bardzo intensywne, dodatkowo doszła jeszcze pogoda, taka, która podobno będzie nas czekała we Włoszech, to się wszystko tak zbiegło.
Tego akurat nie byliśmy w stanie zaplanować, ale dobrze się stało, że mieliśmy akurat okazję zaadaptować się do tych warunków, jakie będą nas czekały na turnieju w Italii. Zrobiliśmy wszystko dokładnie to, co chcieliśmy. Zrobiliśmy wyniki wydolnościowe, przeprowadziliśmy badania. Na podstawie tego też mamy więcej informacji, kto jest w jakiej dyspozycji, kto jak przepracował ten okres w ostatnim czasie, na kogo możemy liczyć w większym, na kogo w mniejszym wymiarze czasowym. Na szczęście wszyscy są zdrowi. Dawid Kownacki, który był na zgrupowaniu w pierwszej reprezentacji, wraca do nas. Mam nadzieję, że już zacznie normalnie trenować i będzie wszystko ok, będziemy mogli na niego liczyć już w pierwszym meczu. Pozostali zawodnicy bardzo ciężko pracują, ale ta praca też jest połączona z miłym wypoczynkiem, atrakcji nie brakuje.
Ale co do zasady powinniście opuścić pole karne i również utrzymać dystans dziewięć piętnaście, czyli jeżeli rzut wolny będzie podyktowany w polu karnym na piętnastym metrze i będzie go wykonywała drużyna broniąca, to nie wystarczy, że wyjdziecie za pole karne, czyli półtora metra dalej, tylko jeszcze co do zasady powinniście te dziewięć piętnaście utrzymać. Czyli
Jak powiedział, tak zrobił.
To jest nagroda dla nas za ciężką pracę, za te prawie dwa lata wspólnych tutaj trosk, wyrzeczeń, ale też pięknych chwil, które wspólnie przeżyliśmy. Jedziemy na fantastycznie obsadzony turniej, jedziemy grać z zespołami, które będą w optymalnych składach osobowościowych, osobowych, jeśli chodzi o Włochów przede wszystkim, bo tam będą wszyscy najlepsi piłkarze urodzeni w odpowiednim roczniku, czyli po dziewięćdziesiąty szósty rok i młodsi. Nie będzie brakowało gwiazd, które na co dzień występują w Serie A, w reprezentacji pierwszej, ale również i w Lidze Mistrzów strzelają bramki. Takich zawodników nie zabraknie. My się zmierzymy z nimi, nie wiem, jak to będzie wszystko wyglądało. Mamy swoje oczekiwania, mamy swoje ambicje, ale, ale też mamy swoje marzenia o tym, żeby ten turniej to było coś wielkiego dla nas, żebyśmy mogli po latach wracać do tego momentu, do tych chwil, które wspólnie przeżyjemy. Jaki będzie wynik sportowy, czas pokaże. Na pewno czeka nas ciekawa rywalizacja, bo zespoły naprawdę na świetnym poziomie, zarówno nasza grupa, jak i pozostałe grupy bardzo mocne.
Daj drugą, żeby nie było przypadek.
Awans czterech zespołów na igrzyska, dodatkowa motywacja powoduje, że ta rywalizacja jeszcze będzie bardziej zacięta i tutaj awans któregokolwiek zespołu spośród tych dwunastki, tej dwunastki szczęśliwców z turnieju głównego nie będzie żadnym zaskoczeniem.
Ktoś już na gokach generalnie jeździł?
Tak, Wszędzie.
Tak? Gdzie? Gdzie? Może tak, ale nie ma wstecznego, nie? I teraz jedna z podstawowych zasad bezpieczeństwa.
A jest wsteczny? Co?
A pani mówiła.
Zaraz będziemy mieć trochę mniej zawodników na torze.
Gorzej.